Czarna Pantera Wakanda w moim sercu ma scenę po napisach, a właściwie mid-credit scene. I jest o czym rozmawiać. Co oznacza ta scena i jakie konsekwencje może mieć dla przyszłości MCU? W tym materiale oczywiście pojawią się spoilery dotyczące filmu Black Panther Wakanda Forever. Po finałowym starciu Wakandy i Talokan i zawarciu porozumienia pomiędzy nową Czarną Panterą a Kukulkanem, czyli Namorem, otrzymujemy scenę, w której Shuri odpowiada na zaproszenie Naki i wybiera się do niej w odwiedziny na Haiti. To tam Shuri postanawia dokończyć rytuał rozpoczęty ze swoją matką, królową Ramondą, i spalić szatę, która symbolizowała żałobę. Zakończenie żałoby to nie pożegnanie tych, którzy odeszli, ale przejście na nową relację z tymi, których między nami już nie ma. Shuri musi się pogodzić nie tylko ze stratą brata, czyli króla T'Challi, ale również ze stratą swojej matki, Ramondy. To wówczas do Shuri na plaży dołącza Nakia i sześcioletni chłopiec, który przedstawia się jako Toussaint i okazuje się, że jest to syn Nakii i T'Challi. Imię Toussaint to jego imię haitańskie, a jego wakandyjskie imię to T'Challa, syn króla T'Challi. Nakia tłumaczy Shuri, że ona i T'Challa postanowili, że ich syn wychowa się poza Wakandą, z dala od tronu i ludzi, którzy będą chcieli wpłynąć na jego wychowanie. O istnieniu małego T'Challi wiedziała tylko królowa Ramonda, a Shuri jest osobą numer 2. Nakia mówi, że nie pojawiła się na pogrzebie T'Challi dlatego, że T'Challa był dla Wakandy synem i królem, ale dla niej był całym światem. Ale to również ze względu na swojego syna nie pojawiła się na pożegnaniu króla, aby niepotrzebnie nie nakładać na małego chłopczyka stresu i odpowiedzialności, która może wynikać ze śmierci jego ojca. Zajmijmy się na moment haitańskim imieniem T'Challi Juniora, bo to ono może sugerować, jaka będzie przyszłość Toussaint w MCU. Toussaint to imię bardzo istotne dla historii kraju, jakim jest Haiti, i walki o wolność czarnoskórych ludzi będących niewolnikami. François Dominique Toussaint Louverture był jednym z rewolucjonistów, który urodził się i przez większość swojego życia był niewolnikiem i postanowił zbuntować się przeciwko kolonizatorom i walczyć o wolność wyspy znanej jako Saint-Dominique, która później stała się dwoma państwami, Dominiką i Haiti. François Dominique Toussaint Louverture był symbolem rewolucji dla całej zachodniej półkuli, która została skolonizowana przez Francuzów i Hiszpanów. Co prawda Louverture Zmarł w więzieniu w 1804 roku, ale jego heroizm i przywództwo pozostało żywe wśród jego ludzi i sprawiło, że stał się legendą całego Haiti. Czy to ma sugerować, że TJ, bo od dzisiaj tak będę na niego mówił, stanie się w przyszłości wielkim liderem Wakandy i doprowadzi do ustanowienia nowego miejsca swojego rodzinnego kraju w światowym porządku? Na to na pewno będziemy musieli jeszcze chwilę poczekać. Czy jednak taka postać jak T'Challa, syn T'Challi, istniała w komiksach? Nie do końca. W jednej z alternatywnych rzeczywistości T'Challa miał syna, ale nie syna z Nakią, a syna ze Storm, czyli członkinią X-Menów. W tej rzeczywistości dziecko nosiło imię Azari i dołączyło do Avengers, które musiało walczyć dość długo z Ultronem. I tutaj pojawia się jeszcze jeden bardzo ciekawy element, który został poruszony w filmie Czarna Pantera: Wakanda w moim sercu. Namor był mutantem i odziedziczył moce po swojej matce, która zażyła Heart Shape Herb. Czy młody T'Challa będzie posiadał umiejętności swojego ojca, mimo tego, że nie jest jeszcze Czarną Panterą? Czy tak samo jak Namor, będąc dzieckiem osoby, która zażyła zioło serce, będzie w stanie wykorzystywać umiejętności nadane w rytuale? Historia przytoczonego Azari, czyli syna T'Challi i Storm, sugeruje, że jest taka możliwość, ponieważ on również odziedziczył Azari, nie TJ, moce po swoich rodzicach. Tutaj oczywiście rodzi się pytanie, czy poprzednie Czarne Pantery, między innymi ojciec T'Challi seniora, czyli T'Chaka, przekazali swojemu synowi moce, ale pamiętajmy, że nie wiemy, na jakim momencie życia T'Chaki urodził się T'Challa. Czy T'Chaka był już wówczas królem Wakandy i Czarną Panterą po zażyciu Heart Shape Herb? Abstrahując od tego, jak emocjonalna miała być ta scena, muszę przyznać, że trochę mnie ona zawiodła. Cały jej wydźwięk wydawał mi się bardzo karykaturalny. T'Challa i Nakia off-screen doczekali się potomka, a cała historia T'Challi została zretkonowana. Nie podoba mi się to zagranie i zakrawa to delikatnie o nieintencjonalne zakpienie z dziedzictwa T'Challi i Chadwicka Bosemana i szczerze mówiąc nie mam absolutnie pojęcia, czy TJ ma w ogóle szansę wpłynąć w jakikolwiek sposób na przyszłość MCU. Co myślicie o scenie po napisach, a właściwie mid-credit scene? Czy podobało się wam to, w jaki sposób oddano hołd Chadwickowi Bosemanowi? Dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Trzymajcie się, cześć.